Buenos dias, albatrosy!
Buenos Aires!
Jak widać po moim dzisiejszym świetnym stroju, zajmiemy się dzisiaj Meksykiem, dokładnie mezcalem, w pięknym otoczeniu, murach poznańskich osiedli. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. To już nasz szósty odcinek, pomału się rozkręcamy. W poprzednim było o peruwiańskim Pisco Porton. Kto nie obejrzał, ten trąba. Teraz zostajemy wciąż w kulturze południowoamerykańskiej i porozmawiamy sobie o Meksyku, kojarzonym przez wielu z Was bardzo słusznie z tequilą. My natomiast pójdziemy trochę dalej, zajmiemy się mezcalem. Mezcal, który zaprezentujemy dzisiaj, jest jednym z najbardziej popularnych mezcali w Polsce, a oprócz tego, że ma świetną historię, którą zaraz poznacie, oraz różnorodność produktów, to oczywiście będą pyszne koktajle. To co? Jedziemy z tematem. Del Maguey, o którym dzisiaj mowa, została założona w roku 1995 przez Rona Coopera, który wprowadził nas w świat rzemieślniczego, organicznego i bardzo kraftowego mezcalu, jakiego wcześniej świat nie znał. Zanim przejdziemy do omówienia produktów, ciekawostek z produkcji, z różnic odnośnie każdego mezcalu, na pewno dobrze będzie przybliżyć postać samego Rona Coopera, bo uważam, że ta jego historia jest naprawdę ciekawa. Wszystko zaczęło się bardzo niewinnie. Otóż Ron Cooper studiował sztukę w LA. I pewnego lata wybrał się w 17 osób na wycieczkę do Meksyku, na plażę, po prostu posurfować. Jak to młodzieńcza wyprawa mogła się skończyć, wszyscy wiemy, po prostu skończyła się w barze. Bar nazywał się dokładnie Hudson. I w tym barze po raz pierwszy Ron zetknął się z alkoholem z agawy. Nigdy wcześniej nie pił tequili, jak to opisuje, po prostu spróbował lokalnego alkoholu, jakim był mezcal. Była to trudna miłość, ponieważ nabawił się najokropniejszego kaca, jakiego mógł się spodziewać. Natomiast w kolejnym dniu postanowił wrócić do baru, mimo tak potwornego kaca, oczywiście w celach naprawczych, napić się, jak to każdy dobrze wie, po prostu piwa. Natomiast nie mógł sobie darować, aby nie powrócić do tego scenariusza z dnia poprzedniego i nie skosztować jeszcze raz porcji lokalnego mezcalu. Tą sytuację opisuję w sposób następujący. To było moje pierwsze doświadczenie z alkoholem z agawy, butelką mezcalu, która smakowała jak olej napędowy. 8 lat później, po tym wspaniałym doświadczeniu, Ron Cooper, którego prace były już znane w nowojorskich galeriach sztuki, postanowił, skoro miał już nazbierany majątek, wybrać się razem z przyjaciółmi z powrotem do Meksyku, bardziej w celach turystycznych. No i oczywiście Losy ich pokierowały do wspaniałego regionu Oaxaca w Meksyku, w którym obecnie znajduje się siedziba Del Magueya, ale Ron wtedy jeszcze nie wiedział, że trafił tak naprawdę do samego serca meksykańskich wiosek produkujących mezcal. W tamtym czasie była to tradycyjna wioska meksykańska, lata 70., czyli sombrera, panie w warkoczach, w kolorowych strojach, panowie w butach z kolcami. Musiało być naprawdę bardzo klimatycznie. Kiedyś było po prostu lepiej. Ale wróćmy do aktualnych czasów. Po prostu chciałem się na chwilkę przenieść, no, nie miejcie mi tego za złe. Po prostu Ron trafił do naprawdę tradycyjnej wioski meksykańskiej, gdzie alkohol jako ten już nasz wspaniały mezcal pito głównie podczas uroczystości, czy to weselnych, czy to pogrzebowych. Przez wiele kolejnych lat Ron wracał do Meksyku w celach po prostu artystyczno-rozwojowych dla siebie. Była dla niego to po prostu świetna inspiracja, ale również pasja. Ta kultura, która była dla niego niezwykła, po prostu go zainspirowała. Fascynacja Meksykiem była coraz większa dla Rona i podczas kolejnej swojej podróży stwierdził, że chyba to jest to, czym mógłby się bardziej zainteresować, zająć i wędrując, podróżując po Meksyku, zatrzymywał się często na bocznych ulicach. W zasadzie to nawet nie były ulice, tylko gdzieś przy polu, gdzie chciał poznać kulturę, poznać palanqueros, tych panów z wąsem? To chyba tak. Chciał ich poznać, sprawdzić, jak oni hodują agawę, co oni z nią robią i kiedy udało mu się zawrzeć znajomości z wieloma z nich, zapytał, czy może kupić jedną porcję mezcalu, którego rzeczywiście oni od początku do końca produkują. I tak zgromadził aż 28 różnych próbek z całej swojej wyprawy i stwierdził, że im dalej rzeczywiście idzie się w centrum miasta, tym ten produkt jest bardziej rozwodniony, jest zupełnie innej jakości i stwierdził: super, otwieram firmę, robimy wielki biznes, chociaż myślę, że o pieniądzach nie myślał, bardziej myślał o tym, że po prostu chciał ludzi zainteresować czymś kraftowym, czymś niezwykłym, coś, czego on nie znał, poznał dzięki swoim wyprawom, chciał po prostu pokazać ludziom, jak smakuje prawdziwy, rodowity mezcal. To był rok 95 i uznajemy za właśnie początek powstania firmy Del Maguey. To w skrócie historia Rona, która myślę, że jest inspirująca i ciekawa dla nas wszystkich. Jeżeli ktoś kocha mezcal, lubi mezcal, to myślę, że z pewnością historia go może zainteresować. Natomiast, żeby teraz w pełni poznać mezcal, ja proponuję, żebyśmy najpierw zaczęli od poznania samej rośliny, z której się produkuje, czyli od agawy. Już na tym etapie możemy powiedzieć, Pierwszą różnicę między mezcalem a tequilą, która, jak wiemy, jest o wiele bardziej spopularyzowana w Polsce i na całym świecie. Otóż tequila powstaje z jednej odmiany agawy, z agawy błękitnej. Mezcal powstaje z różnych odmian agaw zielonych.
Rysów. Rysów czy rysów? Rysy.
To opowiem teraz pokrótce, z jakich odmian agawy produkuje Del Maguey oraz jakie są najbardziej popularne właśnie dla produkcji mezcalu. Zaczynamy od najbardziej popularnej, czyli Espadin. Rośnie ona na różnych glebach i wzniesieniach do wysokości 6-8 stóp, 1,80 m do 2,40 m. Tak na szybko licząc, bo umiem trochę w liczenie. Bardzo aromatyczna, najbardziej popularna w regionie właśnie Oaxaca i ma aromaty poprzez owocowe, pikantne do ziemisto-ziołowych. Druga odmiana, Arroqueño, była o wiele bardziej popularna przed Espadinem. Jest to odmiana, która rośnie do 18 lat na dzikich glebach i ma bardzo słodkie, wręcz czekoladowe nuty. Kolejną, bardzo popularną i ważną jest Tobala, uznawana za pierwszą odmianę, z której rdzenni Meksykanie tworzyli właśnie destylaty. Rośnie ona 10-15 lat na kamienistych, wysokich wzgórzach i jej aromat jest bardzo mineralny, a rośnie na takich warunkach jak właśnie trufla. Tepextate. Kolejna zwariowana odmiana Habali. Kolejną jest Papalome, która ma bardzo mięsisty, ziemisty smak. Podobna do Tobali, ma trochę inne liście i 10-12 lat to jest okres jej dojrzewania. Odmian, jak widać, jest już dosyć sporo, a występuje ich jeszcze więcej, chociażby Madre Cuxe i Tobaziche, jeszcze jest Baril, więc jeśli nie pomyliłem się tutaj w wymowie, to myślę, że wystarczy o samych agawach, bo ile można o nich mówić. Przejdźmy zatem do produkcji. I tutaj zapraszamy do obejrzenia filmu.
Jako podsumowanie tego filmu możemy powiedzieć, że produkcja wygląda w następujący sposób. Otóż zbieramy agawę, następnie wyciągamy to serce, tą pinię i lokujemy ją w specjalnie przygotowanych dołach, ale przykrywamy ją liśćmi oczywiście agawy, na których kładziemy kamienie, a od dołu palimy drewnem po to, aby nie tylko nabrała aromatu specjalnego dla różnorodności mezcalu, ale żeby rzeczywiście podgrzać całą tą pinię. I tu ważna rzecz, zaprzęgnięte kamieniami konie,
Pędzą konie po betonie.
mają za zadanie roznieść nam tą agawę właśnie podgrzewaną, po to tylko, aby sok z agawy nadał się do fermentacji. Fermentacja oczywiście w otwartych drewnianych kadziach trwa tak długo, aż będzie pachniała i będzie smakowała należycie. Następnie destylujemy i leżakujemy w niereaktywnych pojemnikach, głównie ze szkła albo z gliny. Proste? Proste. To, co wyróżnia Del Magueya, to jest przywiązanie do rodzinnych tradycji produkowania mezcalu przez właśnie rodziny zapoteckie i dlatego na etykietach często możemy znaleźć serię określoną jako Single Village, co oznacza, że Del Maguey nie jest jakby jedną firmą skumulowaną w danym punkcie i tylko tam się destyluje, tylko produkowana jest przez wiele różnych wiosek, w której każdy Mistrz destylacji, jeśli tak go możemy nazwać po polsku, będzie produkował swój rodzaj mezcalu według starych receptur. To teraz zróbmy rozeznanie w terenach, czyli jaka wioska produkuje jaki nasz mezcal. Ubieram poncho, lecę po nasze mezcale. Wróciłem z poncho, ale nie na sobie, bardziej przyniosłem w nim nasze dzisiejsze gwiazdy, więc odsłońmy to, czego dzisiaj zamierzam spróbować razem z Wami. Etykiety, jak widać, bardzo kolorowe, bardzo ciekawe, autorstwa Kennetha Price'a, który słynie z projektów właśnie o tak jaskrawych barwach, jako artysta zajmuje się tworzeniem różnych dziwnych form z gliny, dlatego nie bez powodu Ron Cooper wybrał go do stworzenia etykiet. Jak wspomniałem wcześniej, mówiliśmy o tym, że Del Maguey to nie jest jedna firma, tylko różne rodziny zapoteckie, w których się wytwarza mezcal. Dlatego zaczniemy od przedstawienia wioski oraz ich głównego mistrza destylacji i od tego, jakie produkty tam są wytwarzane. Więc przenosimy się do San Luis del Rio, a na jego czele jest Paciano Cruz Nolasco, uznawany za jednego z najwybitniejszych producentów mezcalu, jaki kiedykolwiek świat poznał. Paciano wraz ze swoim synem Marcusem produkuje te dwie odmiany mezcalu, jakim jest San Luis del Rio oraz Vida, od samego początku, kiedy to Ron Cooper założył społeczność Del Magueya. Najważniejszy produkt z rodziny to Del Maguey Vida. Vida oznacza życie, dlatego dla nas Vida jest w naszym serduszku bardzo mocno i ten produkt spotkacie w największej ilości barów w Polsce. Może się za bardzo pochwaliłem, ale po prostu ten produkt jest bardzo szeroko dostępny w barach w Polsce. Oczywiście mówimy tu o tych najwspanialszych barach, które nas wspierają współpracą z nami. Vida produkowana jest z odmiany właśnie Espadin w regionie Oaxaca. Jest bardzo owocowa, jest oczywiście dymna, jak to każdy mezcal. Co jeszcze o niej można rzec? Można rzec na jej temat na pewno to, że destylowana jest dwukrotnie, w miedzianych oczywiście alembikach, opalanych drewnem. Drugi produkt z tej wioski, San Luis del Rio, pochodzący z wioski San Luis del Rio, więc dużo osób może mylić, mówiąc, że chciałby mezcal San Luis del Rio, pomyśli, że chce mieć Vidę, a tu nie, okazuje się, że ktoś może chcieć właśnie nazwany wioską. Trochę skomplikowane. Tak samo produkowany jest z tej odmiany agawy, czyli z Espadina, i trochę inny sposób produkcji sprawiło, że oprócz woltażu 47% jest bardziej cytrusowa, bardziej świeża odmiana tego produktu. Co ciekawe, fajne, piszą, aby ten mezcal siorbać, a nie pić na szoty. Ponieważ mezcal dobrej jakości powinniśmy właśnie spożywać w sposób, który Wam zaprezentuję. Dostaliśmy od Del Magueya takie gliniane kopitasy, tak się to dokładnie to nazywa.
I co robimy? Wlewamy najlepiej do samego końca i robimy klasyczne wow. Nie będę opisywał, jak smakuje, bo to Wy musicie sami sprawdzić. Ale jest przepyszne. No dobra, lecimy do innej wioski. Kolejny produkt, Wild Papalome, przedstawimy w sposób taki, jaki wiele osób, które nie mają do czynienia na co dzień z produktem typu mezcal, mogą się nauczyć. Czyli wszystko, co jest potrzebne, przeczytamy z etykiety. Otóż San Pedro Teozacolco, jeśli dobrze wymawiam, to jest nazwa wioski, w której powstaje Wild Papalome. Widać go na dole etykiety. Przybliżymy etykietę, będziecie widzieli na spokojnie. Woltaż 45 koni. Z tyłu mamy piękny opis, który pokrótce da mi taką informację, że jest to mezcal produkowany przez Fernando Caballero Cruz. A, Cruza, bo to robi Cruz, a, czyli Cruza się odmienia. W smaku bardzo prosto, skóra, łupek, czarna oliwka. Wspaniały mezcal do spróbowania przez Was. I kolejny na szali White Tepextate, produkowany właśnie z tej odmiany agawy, którą wymieniłem, czyli Tepextate, o której wcześniej wspominaliśmy. Też z Oaxaca, 45 koni. Cóż więcej o niej? Aromaty bardzo słodko-owocowe. Nie chcę mówić tu, że banany czy że owoce mango, bo to każdy musiałby odkryć po swojemu, więc zachęcam do skosztowania. Mamy jeszcze jeden ciekawy produkt, którego swego czasu na rynek wprowadziliśmy, ale niestety wiele osób stwierdziło, że może nie ma sensu, ponieważ o wiele łatwiej jest do widy dodać trochę cukru, żeby był efekt słodszy, ponieważ crema de mezcal jest właśnie produktem łączącym dymny, klasyczny mezcal razem z syropem z agawy, czyli jest po prostu czymś słodszym. Nawet na etykiecie mieli opisane w bardzo fajny sposób, że jest to dla kobiet i dla kilku silnych mężczyzn. Więc wesoło, natomiast uważam, że ten produkt jest świetny do rozpoczęcia przygody z mezcalem, bo nie czujemy tylko i wyłącznie takiego dymnego, agawowego posmaku, tylko właśnie mamy połączenie też ze słodkim syropem. Natomiast póki co produkt niedostępny, chyba że będzie zapotrzebowanie, to śmiało podziałamy. I to tyle. Kolejny odcinek za nami. Mam nadzieję, że jest coraz lepiej, coraz płynniej, coraz ciekawiej. Jeśli nie, to Prośba o konstruktywne podpowiedzi. Ja tymczasem z widą wędruję do przygotowania koktajli. Sprawdźcie je na końcu naszego filmu. Dzięki, do zobaczenia za tydzień. Hasta la próxima semana. Jakoś tak miało być. To znaczy do zobaczenia za tydzień. Cześć, na razie, do zobaczenia. Bardzo często w naszych filmach znajduje się Negroni, więc nie mogliśmy nie zrobić Negroni na mezcalu. Wlewamy 30 ml mezcalu Del Maguey Vida, 30 ml Galliano L'Aperitivo i następnie 30 ml słodkiego wermutu. Zasypujemy lodem i mieszamy. I przelewamy. Zest ulubiony z pomarańczy. Koleżanka się śmieje obok, bo już wypiła dzisiaj 6 naszych drinków i ma urodziny. Więc na zdrowie. No dobra, jedziemy z klasyczną margaritą, ale nie klasycznie wykonaną, czyli na mezcalu. Chłodzimy szkło. Do shakera wypełnionego lodem wlewamy 40 Del Magueya Vidy. Wlewamy sok z limonki. Wlewamy jakże popularny likier z gorzkich pomarańczy Dry Curaçao. 20 ml i oczywiście syrop cukrowy. Proszę. Pokrywamy. I możemy dać suszkę z limonki albo skórkę. Margarita na mezcalu gotowa. Skoro popularne jest espresso martini, spróbujmy zrobić je na mezcalu. Chłodzimy szkło i wlewamy 40 ml mezcalu, 20 ml Galliano espresso, 18, 19, 20. Idealnie. 30 ml świeżutkiej kawy. Oczywiście espresso. I damy dyszkę syropu cukrowego, bo wiadomo, że będzie jednak trochę gorzkie. Koniec! Dobra. Myślę, że mamy to. Dorzucimy jeszcze oczywiście 3 ziarenka świeżej kawy. Na zdrowie!
Nie? Ludzie, tak ma być. Nie wiem, czy ktokolwiek kiedyś pił olej napędowy i czy Ron Cooper jest w stanie sobie wyobrazić, że teraz w książkach różni ludzie mogą pisać aromat oleju napędowego, ale ja nigdy nie piłem.
Dobrze, że shaker jest taki zimny. Chłodzimy szkło. Donosimy lodu. Jeszcze brakuje shakera.